Wyobraź sobie, że wchodzisz do sklepu, sięgasz po butelkę napoju, a jej etykieta zaczyna się świecić i animować, pokazując specjalną promocję. Albo że twoja kurtka wyświetla powiadomienia z telefonu, a opakowanie leku ostrzega cię, że zbliża się termin ważności. Brzmi jak szalona wizja przyszłości? To już dzieje się naprawdę. I to dzięki dwóm Polakom, którzy przez dekadę słyszeli, że to niemożliwe.
Cześć,
Tu Cyfrowy Kocioł. Dziś mam dla Was historię o pasji, determinacji i przełomie, który może zmienić oblicze całej branży technologicznej. Marcin Ratajczak i Patryk Barkowski, duet z firmy Inuru, udowodnili, że polska myśl techniczna potrafi zadziwić świat. Przez 10 lat pracowali nad czymś, co wydawało się science fiction – drukowanymi, aktywnymi matrycowymi wyświetlaczami OLED. Ich droga była pełna niepowodzeń, wyśmiewania i braku wiary ze strony ekspertów. Ale wiecie co? Dzisiaj to oni rozdają karty. Wyobraźcie sobie, przez całą dekadę słyszysz: nie da się tego zrobić, to niemożliwe, za drogie, za trudne, nie ma technologii. Każdy kolejny prototyp kończy się porażką. Ale Marcin i Patryk nie odpuścili. Zamiast tego, zainspirowani marzeniem o animowanych obrazkach z dzieciństwa i doświadczeniem zdobytym w laboratoriach OLED, postanowili udowodnić, że Polak potrafi. W 2015 roku, podczas zwykłego spotkania w sushi barze w Berlinie, padło kluczowe pytanie. A co gdyby światło można było drukować jak gazety? Huch. Tak narodził się pomysł na Inuru. Pierwszym sukcesem były proste, świecące etykiety, które już wtedy wzbudziły zainteresowanie takich gigantów jak Coca-Cola czy Siako. Ale to był dopiero początek. <clears throat> No dobrze, ale jak to właściwie działa? OLED to dioda organiczna emitująca światło. Inuru opracowało technologię, w której warstwy organiczne nakładane są na elastyczną folię za pomocą specjalistycznych drukarek. Efekt? Powstaje ultracienki, lekki i giętki ekran, który można umieścić praktycznie wszędzie, na papierze, plastiku, tkaninie. To nie jest już tylko podświetlenie, to pełnoprawny, aktywny wyświetlacz, mogący wyświetlać obrazy i animacje w pełnej palecie kolorów. W maju 2025 roku Inuru ogłosiło: udało się wydrukować pierwszy na świecie aktywny, matrycowy wyświetlacz OLED w trzech kolorach: czerwonym, zielonym i niebieskim. To dokładnie te same barwy, które napędzają ekrany w waszych smartfonach czy telewizorach. Ale tu, zamiast skomplikowanych, kosztownych procesów produkcyjnych, wystarczy drukarka i odpowiednie tusze. I tu zaczyna się prawdziwa rewolucja. Drukowane wyświetlacze OLED mogą być stosowane na opakowaniach, ubraniach, grach planszowych, medycynie, a nawet w reklamie zewnętrznej. Coca-Cola już wykorzystuje je do animowanych etykiet limitowanych edycji. Gry planszowe z elementami OLED pojawiły się w Walmarcie w USA.
A wyobraźcie sobie ubrania, które same ostrzegają kierowców po zmroku, czy leki, które informują o terminie ważności. To nie tylko gadżet, to realna poprawa bezpieczeństwa i wygody. Co więcej, drukowane OLEDy są nawet o 90% tańsze w produkcji niż tradycyjne ekrany. Odpadają drogie materiały, skomplikowane linie montażowe, a sam proces jest znacznie mniej energochłonny. To nie tylko rewolucja technologiczna, ale też ekologiczna. Inuru zbudowało w Wildau koło Berlina pierwszą na świecie w pełni zautomatyzowaną fabrykę do druku OLED, Dragonline. To tu powstają pierwsze komercyjne partie wyświetlaczy, które już trafiają do klientów na całym świecie. Marcin i Patryk nie zamierzają się zatrzymać. Ich celem jest, by za kilka lat każdy z nas miał kontakt z drukowanym ekranem na co dzień.
Rynek elektroniki drukowanej ma wystrzelić do 23 miliardów dolarów w ciągu najbliższych lat, a Polacy są w samym jego centrum. Jak myślicie, gdzie najpierw zobaczymy drukowane wyświetlacze OLED? Na opakowaniach w sklepie, na ubraniach, a może w medycynie? Dajcie znać w komentarzach. Jeśli doceniasz polskie innowacje i chcesz więcej takich historii z pogranicza nauki i technologii, zostaw łapkę w górę i subskrybuj Cyfrowy Kocioł. A ja już szykuję dla Was kolejne odcinki pełne przełomowych wynalazków i nieoczywistych ciekawostek ze świata AI i technologii. Do zobaczenia.